To jestem ja. Jak widać, jestem profesjonalnym strzelcem. Jest jednak jedna osoba, która uważa inaczej. Tą osobą jest oczywiście mój największy hejter, czyli Haratek. Dlatego właśnie go wyzwałem do challenge'a 1 na 1 ze mną w 5 różnych kategoriach. Zaczynając od pierwszej. O kurde, jak ci poszło przy pierwszym?
O ja pierdolę.
<laughs> Już po pierwszych sekundach tego challenge'u myślałem, że będzie to bułka z masłem.
O kur...
No to mój trzeci spray poszedł mi najlepiej, a tobie jak tam? Konrad? <laughs> Halo?
No wiesz. 26.
26 na 30 trafiłeś?
Nie, 26%.
Jak usłyszałem natomiast, ile procent trafił Haratek, tylko utwierdziłem się w tym, że wygrana będzie dla mnie łatwizną.
A, bo ja to źle robiłem. Teraz zdałem sprawę.
Co, czyli chcesz powtórkę? Dam ci drugą szansę po prostu, żeby było fair. Bo coś mi się nie zgadzało, że aż tak źle. I lecimy. 3 próby znowu, tylko tym razem się postaraj, nie? Żeby nie było, że kurwa...
No bo teraz wiem, że w środek strzelać.
No. Tak, dobrze słyszycie, musiałem dać mu drugą szansę, ponieważ Haratek jest debilem i nie trafiał w to, co trzeba. No cóż.
No i teraz 60%.
60%?
Najwięcej 56.
Okej, <laughs> no to jest okej. Dobra. Kolejnym challenge'em, którego się podjęliśmy, było rzucanie granatów. Tylko kurczę, zapomniałem, że gram na mistrza rzucania granatów. Na granatka. O kurwa. Kurwa. A jestem gównem, jak chodzi o rzucanie granatów jednak, nie? No Jezu! 3 trafione dopiero mam. O kurwa. Estimated Faceit level 1. <laughs> O kurwa.
Estimated piąty.
Okej. Jestem gównem jednak. Dobra, jestem naprawdę botem, jak chodzi o rzucanie granatów. Ej, to jest źle.
Ja nie mogę.
Mogłem te challenge bardziej pode mnie dostosować. Drugi level Faceit.
Dziewiąty!
O jebany!
65 score. Co jest?
Co?
Granatek.
O kur... Jest źle.
Dziewiąty.
<laughs> Dobra. Obecnie w challenge'ach jest wynik 1 do 1, więc trochę zaczęły mi się pocić jaja. Także pora na strzelanie, tym razem do kropek. 80 accuracy?
Mhm.
To będzie ciężko to przebić. Trzeba właśnie też dodać, że jest wcześnie rano, <laughs> czyli godzina 12.
Ta się wymówki robi.
O kurde, ile miałeś?
No excuses.
84 accuracy miałem.
Aż mi się spowolnił mózg i nie wyrabiam na tym.
No nie.
Dobra, 82 akurat i piąty.
Trafiam już.
Mnie też.
Stary, jestem tak skupiony, że ja zapominam gadać coś.
A ja właśnie nie, ja potrafię strzelać, ja potrafię gadać. Wielozadaniowy chłopak.
O kurka wodna. No ja mam też to utrudnienie, no bo ja mam światło, które mi świeci w oczy, nie? A ty nie masz.
Mam monitor.
A ja mam takie inne światło jeszcze.
Sandbox.
Sandbox. <laughs> Ja pierdolę, a nie softbox?
Softbox.
Dobra, 86 akuracji.
O Jezu, dobra, zniszczyłeś mnie chyba tutaj.
Dobra, 86 akuracji.
Dobra, akuracja 80% znowu, prawie. Dobra, no to kolejny challenge. Po podliczeniu punktów wyszło na to, że wygrał Haratyk. Kurczę, teraz jest 2-1, więc to ja muszę odrobić. Wcale już nie jest tak łatwo, jak mi się wydawało. Mam przejebane. Dlatego teraz wybrałem challenge pode mnie, czyli skoki. Każdy z nas wybrał dwa skoki, które musieliśmy wykonać. Haratyk wybrał te dwa skoki, a ja wybrałem te skoki. Prócz szybkości liczy się też styl, w jakim udało się wykonać skok. Także wy musicie ocenić, kto lepiej wykonał dany skok. 5 prób.
Tak.
Okej, przejebane.
O kurwa, pierwsza.
O kurwa.
O kurwa.
To może 10 prób?
Chyba 10.
Dobra. No to moja szósta. Dobra. <laughs> Udało się w 6.
Dobra, w siódmej.
Do ladera. Powodzenia.
Jak do ladera? A, ten sam checkpoint, dobra.
O, za pierwszym. Za pierwszym. <laughs> I to jeszcze punkty stylu chyba powinienem dostać za to.
Srelu lelu. Dobra, szósty. Dobra, zaczynam. Dobra, za pierwszym nie trafiłem, dobra. Za drugim.
Pierwszy nieudany. 10, kurwa, ostatnia próba. No i w dupę, nie udało się po 10 próbach. <laughs> Jest okropnie źle.
Jestem.
Nie, no kurwa, siódma próba.
Nie wskoczyłeś w ogóle na ten? Na site, na te?
Dobra, w siódmej próbie się udało.
Bombo klat.
Jak chodzi o skoki, to Haratyk również wygrał, ponieważ miał mniej prób niż ja i wykonał to teoretycznie szybciej, aczkolwiek przydzielam sam sobie punkty stylu, więc dostaję pół punkta, więc obecny wynik to 3 do 1,5. To, co widzicie obecnie na ekranie, to mapa Prefire, na której poszło mi naprawdę, naprawdę okropnie i przyznaję się bez bicia, że było to złe. Spędziłem na tej mapie 20 minut. Sami usłyszycie pod koniec chyba, to mówię nawet, że 20 minut chyba spędziłem na tym i nie udało mi się jej dokończyć. Po prostu, nie wiem, może stres mnie zjadł, nie wiem, naprawdę nie wiem, co tu się stało, ale oddaję tutaj wina Haratkowi, bo o Jezu. Dobra, poddaję się, kurwa.
<laughs> Pią, pią.
Ja pierdolę, chujowy challenge. Nieźle sobie wybrałeś. Spierdolony challenge. 20 minut poświęciłem na niego i... Ach, chuj mi w dupę. Pora na ostatni challenge tego odcinka, czyli 1 na 1. Jest obecnie wynik dla mnie niesatysfakcjonujący, bo Haratyk wygrywa, aczkolwiek i tak muszę zagrać te 1 na 1 z nim. Nie no, się, kurwo. Ej, bo się nie nagrało, kurwa, trzeba jeszcze raz to nagrać.
Ale ja mam, dobra.
Nie, nie, ja nie mam. Bo mojego POV nie ma, kurwa, trzeba jeszcze raz. Jesteś taką kurwą, że ty to... Ale jesteś kurwą. Jeszcze tego pożałujesz, kastracie. Co mam powiedzieć? No jak widzicie, wynik naprawdę bardzo, bardzo niezadowalający dla mnie. Dostałem w pierdziel ostry 17-7 w tym momencie. No Haratyk po prostu, kurczę, okazał się być dużo lepszym graczem ode mnie. No jednak udowodnił mi, że to ja jestem po prostu słabeuszem i tylko mi się wydaje, że jestem dobry. Challenge wygrał Haratyk. Podsumowanie wygląda w taki sposób. Ja się na dzisiaj z wami żegnam i dziękuję za oglądanie. Do następnego. Siema.